Rozstrzygnęliśmy kolejną galę na sportowca powiatu olsztyńskiego. Jest mi niezmiernie miło, że mogłem dzisiaj gościć najlepszych sportowców powiatu. Są to młodzi ludzie z pasją, są to ludzie już z tak dużymi osiągnięciami, mistrzowie świata, olimpijczycy. Bardzo się cieszę, że mamy takie młode, zdolne kadry sportowe na terenie powiatu olsztyńskiego i właśnie chcieliśmy ich zauważyć. Szkoda, że koronawirus nie pozwolił nam zrobić gali z prawdziwego zdarzenia, ale mam nadzieję, że za rok też ich osiągnięcia będą na tyle duże, że te same osoby znajdą się wśród laureatów.
Nazywam się Barbara Budek i trenuję taekwondo i kickboxing. Moje najlepsze osiągnięcie w 2019 roku to było w prestiżowym turnieju w Belgii, gdzie zdobyłam pierwsze miejsce.
A skąd jesteś? Czy należysz do jakiegoś klubu?
Należę do klubu sportowego Egida i jestem z Biskupca.
Nazywam się Sławomir Zając, trenuję sport, koszykówkę. Jestem szczęśliwy za to, że wygrałem, bo jeszcze o tym nie wiedziałem, że zostanę sportowcem roku powiatu olsztyńskiego.
Nazywam się Cezary Białecki, pochodzę z Barczewa, mam 20 lat i wielokrotne Mistrzostwa Europy i Świata, trzecie miejsce na Pucharze Świata w Soczi, trzy razy z rzędu Mistrzostwa Polski Seniorów drużynowo. To myślę, że tak można zaliczyć do największych sukcesów.
Nazywam się Szymon Piątkowski, trenuję taekwondo olimpijskie, mam 17 lat. Moje najlepsze osiągnięcia to zwyciężyłem 4 Puchary Świata w Serbii, w Niemczech oraz w Belgii, a na Pucharze Świata Warsaw, czyli w Warszawie, miałem drugie miejsce.
Jeszcze raz gratuluję zawodnikom, ale gratuluję też trenerom, bo rozstrzygnęliśmy trenera roku, działacza roku, czyli ludzi zaangażowanych, ludzi z pasją, dzięki którym jak gdyby ci młodzi ludzie mogą też trenować, dzięki którym tym młodym ludziom stwarza się odpowiednie warunki do tego, żeby mogli dobrze funkcjonować i przygotowywać się do zawodów i osiągać swoje cele, właśnie te sukcesy, które do tej pory osiągali.
Trudno jest być rodzicem sportowca, tym bardziej, że jest to ogromne zaangażowanie rodziców, prawda, <clears throat> czasowo, dbanie o dietę sportowca, zapewnienie czasu również tego poza sportem, tak?
Oprócz takich nagród gadżetowych każdy zawodnik otrzymał bon wartości, co prawda tylko 1000 zł, no bo na tą chwilę jak gdyby samorząd stać tylko na taką kwotę. Natomiast no, każdy grosz jak gdyby się przyda, zwłaszcza że idą wakacje, są młodymi ludźmi i będą mogli je dobrze spożytkować sobie na to, czy wyjadą Jeżeli będą mogli już wyjechać na zawody, a jeżeli nie, no to użyć do tych celów pieniędzy, które będą chcieli. Też jest to ważne właśnie, żeby dać im jak gdyby taką, chociaż taką niewielką nagrodę za ich trud i wysiłek i docenić ich osiągnięcia i pracę.